I heja, ale miałem taką nietypową sytuację. Tak, powiem wam, że ostatnio robiłem tę skrzynkę do roweru. Nie zdążyłem podkurzać po prostu dywanów. A w swoim pokoju dywanu jeszcze nie położyłem, bo będę kończył robotę jutro. No i wyobraźcie sobie, że po prostu tak głupio było, bo tak mój brat przyjechał z rodziną, a to tak kicha było, tylko że hej, mi głupio było, ale są tak, tak serdeczni po prostu. Mój brat ze swoją kobietą, że ze swoją żoną, że po prostu no, pomogli mi ogarnąć błyskawicznie to, czego nie zrobiłem w sobotę, bo w sobotę myślałem, że to zrobię, ale późno wróciłem, bo byłem na, na takim spotkaniu fajnym e, z przyjaciółmi. E, no i natomiast w tą, a już w niedzielę wiadomo, nie wypada takich rzeczy robić. Ja sobie pomyślałem, że w poniedziałek to zrobię zaraz, jak tylko wstanę. A tutaj po prostu, o kurde, to zaraz dosłownie jeden film, który był wcześniej, to już mój brat e, z rodziną po prostu przyjechał. No i tak głupio mi było, ale są super, mam super braci i naprawdę super, super są. Pomogli mi szybko ogarnąć to, czego nie ogarnąłem w sobotę, bo byłem późno, wróciłem. W ogóle pytali się, czy mi nie pomóc tam wtedy, ale nie, sobie wszystko dobrze ogarniam, tylko teraz miałem taki <laughs> niewypał. Hmm. Ale mam, mam super braci, naprawdę są tacy super, naprawdę. Super rodzina ze strony dwóch braci, ze strony no tam dalszej rodziny. Tam mam dobrą ciocię, ciocię Basię, taka super ciocia, mówię wam, jest super. No i pozdrawiam tą część rodziny, do której rzadko po prostu, u której rzadko bywałam. No. Właśnie teraz jest tak fajnie, bo nie marnuję tak jakby czasu. Tak w pewnym sensie mogę stwierdzić, że e, co roku marnowałem czas w altanie, siedząc przed komputerem e, i tylko sobie nieraz wylatywałem do lasu. Do lasu albo tu przyjeżdżałem. A teraz po prostu kreatywnie, bardzo pięknie czas się układa. Pomimo temu, że też robię przy rowerze, tak jak w tamtym roku. Właśnie kończę w poniedziałek. W poniedziałek już powinienem te końcowe roboty już wszystko zrobić, bo to już kosmetyka została. Tylko nie chcę pokazywać, chcę pokazać wszystko od początku do końca, jak robiłem. <clears throat> No. No dobra, kochani, to buziaczki, hejka, pa.